Jeśli ten rok Cię zmęczył, czułaś, że ciągle musisz być silna, próbowałaś trzymać wszystko w ryzach, pracę, dietę, aktywność, obowiązki, a i tak wszystko się rozjeżdżało i kończysz ten rok jadąc na oparach, to koniecznie posłuchaj, co chcę Ci powiedzieć. W nowym roku nie potrzebujesz nowej, ulepszonej wersji siebie. Nie potrzebujesz lepiej ogarniać. To, czego tak naprawdę potrzebujesz, to w końcu zauważyć siebie, swoje potrzeby i zacząć traktować siebie jak najlepszą przyjaciółkę. Ostatni dzień w roku to symboliczna data. Możesz zostawić za sobą wszystko to, co ci nie służyło. Każda porażka była tylko lekcją, z której możesz wyciągnąć wnioski na przyszłość. Porzuć dziś poczucie winy, frustrację, niepotrzebną presję i restrykcje, przez które tylko tkwisz w błędnym kole. Zastanów się, czego tak naprawdę potrzebujesz. Więcej spokoju, wolności w jedzeniu, odpoczynku, pasji, radości. Zachęcam Cię, byś wzięła dziś kartkę i długopis i zamiast pisać kolejne postanowienia, zajrzała w głąb siebie. 2026 będzie dobrym rokiem. Nie dlatego, że będziesz idealna, ale dlatego, że w końcu będziesz po swojej stronie. A jeśli w nowym roku chcesz wejść w spokojniejszą relację z jedzeniem i wyregulować swoje hormony, to koniecznie zaobserwuj mój profil.